Książę Krak stanął przed problemem. Miał córkę, naturalną dziedziczkę, która miała wszelkie predyspozycje do rządzenia. Oraz szewczyka idiotę, któremu obiecał niestety tron, a ten się wywiązał ze swych zobowiązań. Jak rozwiązać ten problem? Książę, może zastosujmy mechanizmy demokracji i zapytajmy wszystkich grodzian o zdanie. Niech zagłosują. Kto powinien rządzić? Krzepki, zwycięski, jurny szewczyk, idiota, podkreślam. Wykształcona, piękna, urodziwa, mądra, dobrze urodzona księżniczka Wanda. Kto głosuje za księżniczką Wandą? A kto głosuje za Szewczykiem? Tak. Kiedy następnym razem będą Państwo komentowali sytuację polityczną w kraju, pomyślcie o swoich wyborach. Zgodnie z demokratycznym wyborem Grodzian tron objął księż, książę już niestety Skuba. Księżniczka natomiast, jak głoszą legendy, nie chciała Niemca. To oznacza, że nie udała się w poszukiwaniu pracy na zachód. Jej dalsze losy są nieznane, prawdopodobnie skończyła źle. Właściwie ta historia w tym wariancie nie ma morału. Poza tym, że
Płaciła ZUS do końca swojego życia.
poza tym, że władza, władza ludu nie zawsze prowadzi do najmądrzejszych wyborów i nie zawsze kompetentni ludzie zajmują odpowiednie stanowiska. Dziękujemy. Tym optymistycznym akcentem kończymy dzisiejszy.